dziewięćdziesiąt procent naszego czasu spędzamy wewnątrz budynków i często tęsknimy za świeżym, czystym powietrzem, jak w lesie, wysoko w górach czy w pobliżu wodospadu. Ale czy wiesz, czym tak naprawdę charakteryzuje się świeże, czyste powietrze? Posiada wysokie stężenie naturalnych jonów, podobnie jak to w pobliżu wodospadu. Te aktywne jony przyciągają drobny kurz oraz pyłki znajdujące się w powietrzu i oczyszczają je w naturalny sposób. Dlatego powietrze w środowisku naturalnym jest tak czyste i zdrowe. Czy wiesz, że odpowiednia farba może odtworzyć ten odświeżający efekt w Twoich własnych czterech ścianach? Naturalne minerały zawarte w farbie Baumit IonitColor zamieniają cząsteczki wody zawarte w powietrzu w naturalne jony. Podwyższona liczba aktywowanych jonów znacznie zmniejsza zanieczyszczenie powietrza pyłkami i drobnym kurzem. Dzięki temu powietrze we wnętrzach Twojego domu jest czystsze, bardziej orzeźwiające i zdrowsze. Ponadto zdrowe jony zmniejszają nawet o sześćdziesiąt procent ilość aerozoli, które rozprzestrzeniają się podczas mówienia lub oddychania i mogą być nośnikami wirusów wywołujących infekcje. Pozytywne efekty działania Baumit IonitColor są potwierdzone i udowodnione naukowo. Masy szpachlowe przeznaczone na beton, suchą zabudowę i tynki Baumit Ionit Fino oraz Baumit Ionit Finish oferują doskonałą powierzchnię wspierającą regulowanie wilgotności we wnętrzach na optymalnym poziomie pomiędzy czterdzieści a sześćdziesiąt procent. System Baumit Ionit tworzy optymalny klimat w pomieszczeniach. Wszyscy lubimy spędzać czas na łonie natury, a teraz nie musimy za tym tęsknić w domu. Każdy oddech sprawi, że poczujemy się tam jak na świeżym powietrzu. Baumit. Twój dom, twoje ściany, twoje zdrowie.